Wciąż mamy czas. Musimy mieć. Poćwicz lepiej ucieczkę, Rek'Sai. Xer'Sai dość już tu dokonali. Z każdym dniem jesteś coraz brzydsza. Nie, skup się, Evelynn. Nie na mnie. Co to jest? Skąd znasz? Czym ty jesteś? Swoja! Jestem tu, by pomóc. Potrzebuję pomocy. Mają przewagę liczebną. Mów do mnie! Powiedz mi, co robisz! Już za późno. Nie można ich powstrzymać. Oryginalny sposób walki, muszę przyznać. Zrobię, co tylko mogę, ale ty musisz uciekać. Nigdy nie zwrócę się przeciwko swoim. Kreaturo. Dość! Skończę z tobą. Mogę cię powstrzymać. Muszę być w stanie. Bij i wiej! Dalej! Ja jestem łowczynią. Wracaj do swojej dziury. Mam oczy. Przełamali się. Jesteś łowcą? Czy ofiarą? Ojcze, musicie walczyć. Weźmy się w garść i wyciągnijmy wnioski. Przegrana jest w porządku. Poddanie się nigdy. Mamy coś, czego pustka nigdy nie zrozumie. Mnie. Każdy ich ruch tylko dodaje mi sił. Wiem, czym są. Wiem, jak ich zniszczyć. Pustka uporałaby się z tobą w jeden dzień. Uczę się. Dostosowuję metody. Rozbudowuję arsenał. Strój szybko się uczy. Ha! Ha! Pokażę ci, jak się walczy. Trzeba porządnie przyłożyć. Nie ukryjesz się. Boli, co? Tutaj stawimy im czoła. Niemal można ją poczuć. Pustkę. Wciąż mamy czas. Musimy mieć. Czuję to. Boją się nas. Wiedzą, co nadciąga. Nie powstrzymają mnie. Nie mamy na to czasu. Ruszaj się. Pustka nie czeka. I my nie powinniśmy. Będą się cofać, a my wciąż będziemy napierać. Widzimy się następnym razem. Pustko. Drobne zwycięstwo to też zwycięstwo. Dobra robota.